O Jezu, za szybko. O kurwa! Cześć, witajcie z tej strony Grow, znaczy teraz już Kuba. Witam was w vlogu z gór. A mianowicie w sumie z takiej jazdy bardziej trail. W sensie nie żadne skoki, tylko po prostu wyciągiem do góry i siup na dół jak najszybciej. Dzisiejszy cel jest taki, aby z wyciągu, który znajduje się obok stacji kolejowej Ustroń Polana, dostać się do e, Wisły. E, jest to trasa prawie dwadzieścia kilometrów po górach. E, jest, e, jest, jest w sensie, że trochę pod, pod górkę, ale jako tako jest większość w dół. E, no i, no i taki jest cel. Zobaczymy, jak pójdzie. Potem jest jeszcze tylko pytanie, jak, e, jak wrócić e, z powrotem do Ustronia. I się tak właśnie zastanawiam, czy potem wracać sobie górami, czy asfaltem, bo e, z Wisły aż do chyba aż za Ochaby, do nie wiem, wiem, że pewnie do Skoszowa, Ochaby i tak dalej ciągnie się bardzo fajna ścieżka rowerowa wzdłuż Wisły. E, część tej traski jest e, takim żwirkiem. Jak się jedzie po tym żwirku, po co nie wiem, czy jest żwirek, czy kamyczki małe, to się po prostu e, to jest fajne dlatego, że, że po prostu tak jakby nie ma oporów e, w toczeniu się, w sensie ja to tak czuję, że na asfalcie mam o wiele większe e, opory niż na e, niż na co ja chcę. No, po prostu. <laughs> Niż na tym, tym. Zabrakło mi słów. Aha, niż na tym żwirku. W ogóle to powiem wam, co się stało wczoraj. Wczoraj chcę sobie kupić bilet na pociąg. E, no to pani mi mówi, że jest komunikacja zastępcza i nie zabiorą mi roweru. I się zdziwiłem, bo z czego wiedziałem, to ta komunikacja zastępcza miała być do godziny dwunastej. A ja przyszedłem ten bilet kupić około piętnastej, co nie? Więc pojawił się problem. E, zacząłem tam szukać z pomocą kolegi, któremu bardzo dziękuję. E, tam opcji w stylu BlaBlaCar, jakiś Drabas, autobusy jakieś i tak dalej. No, udało się znaleźć, więc, więc całe szczęście się udało. E, pojechałem Drabasem i dogadałem się po prostu z panem tak, że, e, że po prostu skasuje mnie tak jak za dorosłego, chociaż miałem ul-, e, ulgę, ale w zamian za to zabierze mnie z rowerem, więc, więc jestem tutaj przez miłego pana z Ukrainy, który jeździł Drabasem.
No dobra, więc ja już się wspiąłem na górę, teraz czas zjechać. Jedziemy w stronę, tak jak tam widać, Skoczowa. Czy jakoś tak, zostało mi jeszcze jakieś szesnaście kilometrów trasy. Nie będę się tutaj rozpędzał, bo tędy jeszcze nie jechałem nigdy. W ogóle jak to, to nie róbcie tak, że jedziecie po raz pierwszy trasę, którą nie znacie samemu, bo to jest naprawdę głupie. Ale nie, jeszcze go widzę, tutaj trasa nie jest taka trudna. Kamienie nie są takie luźne. Coś tam jakiś pachołek na środku widzę. Dobra, jedziemy. Dziękuję. Ogólnie to pamiętajcie, że, to pamiętajcie, że jak jedziecie po górach szlakiem dla pieszych, to oni zawsze mają pierwszeństwo. I to nie oni was mają przepuszczać tak jak mnie chwilę temu, tylko wy ich, więc pamiętajcie o tym. Żeby się tutaj nie rozpędzać za bardzo, jak jest taka wąska ścieżka. Dobra, teraz mogę lekko przyspieszyć. Ogólnie to po raz pierwszy na tym zawieszeniu jestem w górach. Ostatni raz jak byłem w górach, to też właśnie było, że wyjeżdżałem na Czantorię. Znaczy mówię w górach w sensie, że typowo trail, a nie enduro lub D H. Yy, też na Czantorię, ale wtedy sobie pojechałem na Poniwiec i z Poniwca w dół. A teraz, o, ale hamulce dźwięki wydają. Dobra, zaraz chyba się muszę lekko zatrzymać, żeby je ostudzić. Dobra, to jest czas, żeby się zatrzymać i ostu-, i ostudzić hamulce. Nie będę ich dotykał, ale zobaczę na listku, jak się nagrzało. Nie ma źle. Dobra, w sumie można jechać w takim razie, jak się nie nagrzało aż tak mocno.
A, dobra, jednak się nagrzało, dobra. Jednak muszę chwilę poczekać. To nie było mądre. Dobra, już tak minęło z pięć minut, myślę, że już się trochę ostudziły. Teraz kurczę, nie wiem, którędy czać, tędy czy tędy, bo obie te trasy prowadzą w te same miejsca. Ale... Ale po prostu w sensie nie wiem, w którą stronę jechać. Nie wiem, która będzie lepsza. Wydaje mi się, że pojadę sobie tędy. Jest więcej kam- kamieni, a tam po trawie jechać tak niefajnie. Dobra. <clears throat> Boczkiem, żeby te kamienie większe powymijać, bo nie chcę mieć całej ramy porysowanej. Ogólnie mam ramę, która ma już jedenaście lat, ale ona jest w tak świetnym stanie, naprawdę. Dobra. Trochę wąsko, ale się przeżyje. O, dostałem chwilę temu w tarczę. Kurczę, gdybym wiedział, że to jest tak jakby mini dropik, to bym trochę szybciej pojechał, ale już trudno. Ech. No niestety. Dobra. Więc rób, zium, zium. O, teraz jest fajnie, bo można nieco, szyb-, nie, nieco szybciej pojechać. Właśnie takie odcinki lubię najbardziej, gdzie jest w miarę szeroko, kamienie y, nie są zbyt duże i nie są tak bardzo, w sensie, tak bardzo nie uderzają przez to po ramie. Kocham się bawić jeszcze tym zawieszeniem, gdy się tak jedzie, to się czuje, że się tak po prostu płynie. To jest rozkosz. Dzień dobry. Ogólnie mam chyba trochę za dużo ciśnienia w oponach, bo czuję, że one mi yy, nie tłumią tak bardzo tych kamieni, ale nie będę już tego zmieniał, ponieważ mam uszkodzoną oponę z tyłu. Wziąłem ze sobą w razie czego oponę jeszcze na zapas, gdyby z tą się coś stało. Z tym, że ona jest w naszym domku, a nie ze mną, przecież nie będę ze sobą opony brał, jak jeżdżę.
O, takie odcinki też są fajne. Kamienie nie są luźno. Opona się za bardzo nie ślizga. To lubię. O, teraz muszę trochę wolniej, bo drzewo leży. O kurczę, znów stromy odcinek z kamieniami. Muszę sobie zobaczyć, jak wygląda. Czy dam radę? Tak, dam radę na spokojnie. Uk, co ja teraz zrobiłem? Za mocno przedni przy, przy, przycisnąłem i bym przez kierownicę przeleciał. Dobra, tutaj jest teraz fajna traska, widzę. Można minimalnie szybciej, ale się nie rozpędzać, bo nie znam trasy. I nikt ze mną nie jedzie, też jest minus, więc muszę być naprawdę ostrożny. Bo jak coś mi się stanie, to nikt mi nie pomoże, no chyba że przypadkowy turysta. No nie, podjazd, że jednak się mogłem nieco bardziej rozpędzić. Dziękuję. Dziękuję.
Dobra, teraz korba, bo pod górkę trochę jest. No dobra, więc sprawa wygląda tak, że nie nagrywałem wam teraz przez około godzinę, ponieważ głównie był podjazd lub wchodzenie, bo niestety ja po pierwsze nie potrafię tak podjeżdżać pod bardzo strome, a po drugie kondycja nie ta, yy, przełożenia też być może nie te, no ogólnie dużo rzeczy nie tych, jakby to powiedzieć. I teraz jest już jako tako przez większość w dół, jesteśmy teraz na samej górze. Patrzcie, stamtąd żeśmy zaczynali, nie wiem, czy będziecie widzieli, tam jest taki, taki cypelek i, podeszć, i podjechałem i podchodziłem potem tam, w tamte miejsce. Nie wiem, czy widzicie, tam, tam. E, no i, no i co? No i potem zjechałem w dół, teraz tutaj do góry było, teraz sztyca w dół i nawalanko po kamyczkach. Mam nadzieję tak, że traska będzie dokładnie taka sama jak tutaj, bo tutaj są takie fajne małe kamyczki, one będą wprawdzie o ramę uderzały, ale za to potem się tak fajnie jedzie, w sensie ja kocham po takim czymś jechać. Dobra, powoli się rozpędzamy. Dobra, i jedziemy. Ogólnie spuściłem sobie powietrze trochę z dampera, żeby było nieco bardziej miękko, bo nie planuję skakać ani nic. Więc mam nadzieję, że się będzie jeździło lepiej. Oj, hamować trzeba. Nie, to się nie uda. Ogólnie, jak co to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika, być może się uda do końca wakacji bić pięćset subów, jeżeli będzie jeden lub dwa fil- filmy w tygodniu. O, jakiś opuszczony domek widzę. Nie będę tam w sumie wchodził, bo nie widzę sensu. W sensie są po prostu zlepione blachy o wymiarach pięć na cztery i tyle. O, a to jest jakaś informacja widokowa, czy nie wiem jak to nazwać.
Tam jest cieślar. O, nie, to jest wszystko po, podpisane. Trzy kopce wiślańskie. Wiślańskie, to znaczy. I w sumie na tych trzech kopcach wiślańskich one wyglądają w miarę fajnie, tak jakby z nich chcę zjechać. Muszę to przemyśleć. W ogóle tam się tak fajnie też ciągnie. O, zielony kopiec. tysiąc sto pięćdziesiąt dwa metry. Ej, wam powiem, że ten zielony kopiec, nie wiem czy go widzicie, ale on jest fajny, bo on nie jest bardzo stromy i tam się w dół ciągle jedzie. Muszę zobaczyć, czy tam gdzieś obok jest jakiś dworzec, jak co se przejdę tutaj następnym razem. Jak jakiś będzie taki w miarę pozytywny odzew pod tym od odcineczkiem. Pilsko. Pilska nie widzę dokładnie, ale ona jest chyba tamte, to, to jest chyba tamte strome. To tam raczej nie. Ja lubię takie długie, niezbyt strome zjazdy, a jak są strome, to żeby nie było zbyt wiele luźnych e, kamieni takich dużych, w sensie nie, że takich jak te, nie wiem czy widać, tylko takich w sensie takich. Znaczy może teraz przesadziłem, ale w sensie wiecie, no po prostu żeby nie były duże. Dobra, idę dalej. Chyba zaraz w końcu już będzie ten zjazd, który już miał być bez podjeżdżania do Wisły i potem z Wisły do Ustronia. A jutro z Ustronia do domciu. O, jaka fajna. Chociaż nie, nie jest taki fajny. Nie rozpędzam się za bardzo, bo jest zakręt. A kamienie są, są szybkie, więc... E, nie szybkie, tylko... E, no, wiecie o co mi chodzi. Dobra, teraz jeszcze jakieś dzieci są, więc... I pies. Dziękuję. Dziękuję.
Dobra, teraz muszę sprawdzić, czy dobrze pojechałem, bo stwierdziłem, że nie będę się zatrzymał, że od razu sobie będę na tą górkę, póki mam rozpęd. Cześć, wiecie może, czy tutaj są jakieś trasy, bo widziałem tam takie jakby najazd, ale...
Tutaj w dół.
Okej. Takie w miarę łatwe, czy nie?
E, tutaj w dół i tam w lewo. I to jest najprostsze tutaj.
O, no to super, dzięki.
Chyba że chcesz, to możesz jechać z nami.
A, a, a gdzie potem jedziecie, w sensie jakie rejony? Wisła, coś ten styl.
Trochę tam dalej.
Dobra, mogę jechać, bo i tak tak nie, e, za bardzo nie mam co robić. To jest strasznie kręto. Jest dużo spadów. Takie typowe D H. Chyba się jednak nadaje do X C. Tarcze się nagrzeją ponownie. Cieplutko będzie im. Nie no, ale to już w miarę jadę. Już nie ma aż tak źle, bym powiedział. O Jezu, za szybko. O kurwa! No więc teraz już tak, wracając do domku, w sensie jadąc na pociąg, powiem wam, e, co, co, co jak wyjazd oceniam i w ogóle powiem tak, cieszę się, że udało mi się pojeździć po tych e, górach. Mam połamany palec, ale jak widać mogę siedzieć na rowerku, więc jest dobrze. Byłem w szpitalu, całe szczęście nie założyli mi gipsu, bo w Chorzowie w ogóle taka ciekawostka, że już kiedyś połamałem na rowerze dokładnie ten sam palec, tak około półtorej roku temu. Dokładnie ten sam palec i też na rowerze. Więc taka, taka ciekawostka. A ogólnie to jest e, już moje, e, już mój, już moje trzecie złamanie w ciągu ostatnich dwóch lat, więc nie ma za bardzo za czym się chwalić, ale mniejsza o to. Ale kontynuując, zjadę sobie na drogę, będzie szybciej. E, mogę jeździć tak jak widać, palec jest usztywniony. Nie, nie wiem w ogóle, czy widzicie cokolwiek. E, jako tako nie boli, ale to być może przez to, że chwilę temu brałem ibuprom. Jezu, mam w ogóle, to mam nadzieję, że mnie słychać, bo jadę teraz i pod wiatr, i w dodatku jeszcze z górki. No ale ogólnie tak oceniam, oceniam wyjazd. Wyjazd uważam, że był, że był fajny, podobało mi się.
Podobał mi się wyjazd ogólnie, cieszę, mi się, e, cieszę się, że wczoraj sobie pojeździłem trochę po tych górach, martwi mnie tylko, w sensie średnio, mm, szczerze to wolałbym sobie pojechać tego B-line'a lub A-line'a e, niż tą trasę o nazwie L S D, bo ona jest jednak... Pisałem wczoraj z kolegą, który już trochę jeździ, tam e, brał udział e, w zawodach właśnie też na tej, tej górze i pisał, że ta trasa do najłatwiejszych nie należy. E, no i że wszyscy tam pisałem na temat tego mojego upadku z kilkoma osobami i napisali mi, że hamuję o wiele za dużo, że ta trasa nie jest pod hamowanie, że tam trzeba puścić heble i dać się potoczyć, bo jak ha-, się hamuje, to po prostu w t-, każdy ten korzeń się wpada w tą dziurę z tych korzeni, a jak się nie hamuje, to one po prostu się po tym przejeżdża. Tylko ja mam takie coś, że boję się po prostu przełamać tego, żeby puścić te heble, yy, i się potoczyć. Ja mam takie coś, że boję się po tym, jak ostatnio poleciałem i uderzyłem głową o drzewo, w to, o to, że yy, wybije się z bandy, których tam zresztą jako tako za wiele nie było, że wybije się yy, z bandy i po prostu upadnę. Są, to są jednak góry, więc mogę tam upaść e, kilka metrów w dół, co mogłoby się skończyć już trochę gorzej niż złamanym palcem. Aha, co do złamanego palca i kanału, słuchajcie, mm, lekarz powiedział mi, że około trzy cztery tygodnie, za tydzień mam kontrolę. Już niestety w Chorzowie, więc obawiam się, że przy kontroli dadzą mi gips na to. Więc tak dwa na dziesięć mam, ale mam nadzieję, że nie dadzą mi tego gipsu jednak. Ale mniejsza o to. E, jeżeli nie dadzą mi gipsu, to szczerze chyba zrobię po prostu tak, że jak nie będzie mnie powiedzmy za dwa tygodnie już ten palec bolał, że ściągnę sobie ten, ten, ten i po prostu będę wam dalej nagrywał. Teraz może pożyczę kolegom kamerkę i poproszę ich, żeby coś tam sobie nagrywali. I może będę coś z tego montował, więc po prostu będą vlogi beze mnie, że tak to ujmę. Się, bo chciałbym jednak bić te pięćset e, subskrypcji do końca wakacji, co nie? I wiem, że jeżeli zrobię sobie przerwę na tydzień lub dwa, lub nawet trzy lub cztery, to może się to naprawdę, naprawdę średnio skończyć. W sensie, no po prostu tych subów na pewno, na, na pewno w takim razie będzie je trudniej do, dobić, bo trzy lub cztery tygodnie to jest jednak prawie że połowa wakacji. Dobra, już nie gadam więcej, więc to już jest koniec tego odcineczka. Jeżeli wam się podoba, to łapeczka, subik i w ogóle. Ja spadam na pociąg, więc elo.